Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego wszystkie francuskie pancerniki z okresu późnych lat trzydziestych posiadały wieżę artylerii głównej w dziobowej części okrętu? Raczej nie, ale nic nie szkodzi rozwiać potencjalne wątpliwości. Wszystko zaczęło się de facto od pancerników typu Dunkirk, które weszły w skład Marina Nationale, czyli francuskiej marynarki w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, projektowane jako kontra na niemieckie okręty typu Deutschland. Wracając do typu Deutschland, były to bardzo ciekawe jednostki, które posiadały pancerz i wielkość krążownika ciężkiego oraz artylerię, którą można było zakwalifikować do okrętu liniowego. Jednym zdaniem Niemcy w dwunastu tysiącach ton wyporności postanowili zmieścić okręt, który będzie łączyć cechy zarówno krążownika ciężkiego, jak i pancernika. Klasyfikowane w Niemczech jako Panzerschiff, czyli dosłownie okręty pancerne, posiadały na swoim uzbrojeniu sześć dział kalibru dwieście osiemdziesiąt trzy milimetry oraz rozwijały prędkość dwadzieścia osiem i pół węzła. Biorąc pod uwagę ograniczenia zarówno traktatów waszyngtońskiego, jak i wersalskiego, były to największe okręty, na jakie Niemcy mogli sobie pozwolić we wczesnych latach trzydziestych. W odpowiedzi na budowę przez trzecią Rzeszę nowych jednostek, Francuzi postanowili wyprowadzić bardzo mocny cios. Nowe pancerniki typu Dunkirk miały przewyższać potencjalnych przeciwników, czyli właśnie okręty typu Deutschland pod każdym względem, zarówno pod względem uzbrojenia głównego, jak i prędkości. Posiadając taki komfort, francuscy konstruktorzy mogli zaoszczędzić nieco na wyporności okrętu poprzez umieszczenie jego w wieży artylerii głównej, a co za tym idzie pancernej cytadeli, tylko w dziobowej części okrętu. Spowodowało to przez to zmniejszenie masy oraz jej wymiarów. Kolejnym czynnikiem było również to, że w przypadku ewentualnego starcia pomiędzy pancernikami typu Dunkerque a okrętami pancernymi typu Deutschland, te pierwsze byłyby zdecydowanie górą, ze względu na swoją większą prędkość mogłyby narzucić również Niemcom korzystny dla siebie przebieg bitwy. Ujmując sprawę nieco prościej, w przypadku ewentualnego starcia to Francuzi mieli być stroną, przed którą Niemcy by uciekali, zatem umieszczenie wszystkich dział głównych w dziobowej części okrętu było jak najbardziej korzystne ze względu na to, że w przypadku pościgu okręt byłby w stanie prowadzić ogień ze wszystkich dział artylerii głównej i nie tracić niepotrzebnie siły ognia. Co bardzo ważne, projekt pancerników typu Dunkirk bardzo mocno wpłynął również na finalny wygląd kolejnej klasy francuskich pancerników, czyli typu Richelieu. Francuzi, wiedząc, że sytuacja w Europie staje się coraz bardziej gęsta i niebezpieczna, postanowili zaoszczędzić nieco czasu, adaptując poprzedni projekt pancernika do nowej roli i nieco go przebudowując. Gdyż, co bardzo ważne, pancerniki typu Richelieu miały być kontrą na włoskie okręty typu Vittorio Veneto. W tym przypadku Francuzi mieliby do czynienia z pełnokrwistymi okrętami liniowymi, dlatego najprawdopodobniej ewentualna walka nie wyglądałaby tak samo jak w przypadku typu Dunkirk oraz Deutschland i przybrałaby formę raczej walki równy z równym.